Cześć, witam Was na kanale Primal Skills. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną przygodę. Tym razem jestem w rejonach Beskidu Niskiego. Nowy teren, nowy las. Pierwszy raz też tutaj jestem. Dzisiaj sobie mierzyłem, nie mierzyłem, tylko ważyłem plecak przed wyjściem. No, pokazało troszkę lekko ponad 15 kg. Także trochę na plecach niosę i już pół godziny w sumie marszu jest za mną i czuję ten ciężar. Nawet nie na nogach, tylko na plecach. Dzisiaj troszkę dłużej pospaceruję, pomarszuję, bo do punktu mojego, który sobie zaplanowałem, mam jakieś 10 km. Już pół godzinki marszu jest za mną. Co dzisiaj mam w planach? W planach dzisiaj mam biwak nocny w namiocie. Do namiotu wziąłem sobie taką podłogę z moskitierą. Będę chciał ugotować w sumie w sreberku na żarze zrobić takie udka z warzywami, z ziemniakami. No i ostatnim razem miałem wam pokazać hot dogi z kiełbaską. Powinno też się tym razem udać mi to przyrządzić. No to co, miłego oglądania. Dzisiaj jest weekend majowy i stwierdziłem, że wybiorę się właśnie na całą noc. Podróż rozpocząłem już, no, odkąd zaparkowałem samochód, no to była jakaś 11:50. Troszkę późno. No ale przede mną jakieś 3 godzinki marszu. No może już nie 3, może już jakieś z 2, z 2,5. Nockę. No i w niedzielę też będę chciał troszkę posiedzieć, może koło południa będę chciał się zwinąć. No i z tego względu wiedziałem, że troszkę pomarszuję. Wziąłem sobie... O, coś mnie straszy. Wziąłem sobie no taki bukłak.
W formie takiej, nie wiem, jak to fachowo się nazywa, w takiej folii, w takim woreczku z wężykiem właśnie mam tu przytroczony do plecaka, on jest w środku, na plecach go mam. No, żeby niepotrzebnie gdzieś tam nie otwierać tego plecaka, bo towaru trochę mam w tym plecaku i bym musiał się dokopywać gdzieś do wody. Na butelkę mam, dodatkowo, no w tym bukłaku mam 2 litry wody, a mam też taki pojemnik, duży bidon, tam mam 3 litry wody, wziąłem sobie cały, także wody raczej nie powinno braknąć. Możliwe, że też jakiś deszczyk popada. Też mam poncho, wziąłem, już widzę, że powolutku gdzieś kropi. Najwyżej też się gdzieś zatrzymam, rozłożę sobie to poncho i ubiorę, chyba że nie będzie bardzo padało. Jak przygotowywałem się wczoraj, patrzyłem na pogodę, no to około 16-17 pokazywało nawet burzę, ale dziwna rzecz, bo pisało, że burza bez piorunów, ale co to burza bez piorunów? Nie wiem. Dziwna, dziwna sytuacja troszeczkę, no ale zobaczymy. Bo dzisiaj jak patrzyłem, no to już burzy nie pokazywało mi. No ale jakiś tam deszczyk, chociaż to się co, nie wiem, jak patrzę co chwilę na tą aplikację, to można powiedzieć, że co 5 minut te pogody się zmieniają. Także zobaczymy, no. Będzie deszcz, no to w tym chodzi, żeby było niewygodnie. Trochę słabo leci, trochę trzeba pociągnąć tak mocniej, ale myślę, że i tak to jest ułatwienie. Czekamy troszkę podjazd w górę. Zrobiłem sobie przerwę, 10 minut sobie odsapnę i lecę dalej. Trochę komarów jest, ale mam ze sobą taki detergent na komary, ale na razie się nie psikam, na razie nie jest uciążliwe. Coś tam na dłoni siada.
Wziąłem sobie też biszkopty na trasę, mam w kieszeni parę sztuk. Też sobie zjem, żeby nie palić ogniska, bo tak naprawdę nic sobie takiego też nie przygotowałem do zjedzenia, żadnego takiego batonika. Ale biszkopciki myślę, że są jak najbardziej ok. Także chwilka przerwy i lecimy dalej. Mam nadzieję, że jak już znajdę jakieś fajne miejsce na biwak, to znajdę w miarę płaski teren na rozbicie namiotu. No jednak to jest górzysty teren, no i na razie jak sobie już idę z godzinkę czasu, to nie widziałem takiego fajnego miejsca, żeby gdzieś rozbić. No ale jeszcze do mojego miejsca docelowego troszkę trasy mam. Także na razie tym się nie przejmuję, później będę szukał dokładniej. Nie wiem, czy to jest spowodowane lasem, naturą, czy po prostu to, że plecak jest ciężki i jednak trochę zabiera energii podczas marszu. Ale nawet takie głupie biszkopty, głupie, nie głupie, ale smakują bardzo dobrze. Już kiedyś zauważyłem też, że no jak w lesie sobie coś jem, no to wyjątkowo jest to smaczne. Nie wiem, czy sobie tak wmawiam, czy tak naprawdę jakoś ten las działa na jedzenie, ale ja to czuję i najbardziej prawdopodobne jest to, że człowiek po prostu bardzo rzeczywiście traci tej energii i cokolwiek jak zje, a w szczególności niezdrowe, to wiadomo, że to jest dwa razy smaczniejsze. Okej, tu jest jakiś znak, mogiła wojenna 30 metrów. W sumie podejdziemy, zobaczymy, co to jest. Nie wiem, czy to jakiś grób, czy cmentarz. Zobaczymy, może bliżej się podejdzie, może coś będzie widać. Najwyżej się pomodlimy i lecimy dalej.
Ok, jestem właśnie na rozwidleniu ścieżek i nie ścieżek, no ścieżek też, ale szlaków, bo idę sobie niebieskim szlakiem i widzę tak, że jest taki punkt widokowy Jaworze, ja też go widziałem właśnie na mapie i sobie tam podejdziemy, ale podejdziemy to już może jutro po biwaku, jak już zwinę biwak i podejdziemy, bo mamy tak, widzę, że 2 godziny do tego Jaworze mamy, Jaworca, Jaworze. A jak sobie tak, no jak patrzyłem z tej mapy, to mam w połowie gdzieś tak zrobimy biwak od tego punktu, co jesteśmy, do tego punktu widokowego. To w połowie zrobimy biwak, rano się zwiniemy i podlecę tam na ten punkt widokowy. Zobaczymy, jak on wygląda, czy są jakieś fajne widoki na nim. No i tą samą drogą raczej będę wracał. Tu jeszcze coś mamy. Florynka, godzina 30 minut. Też pewnie jakiś punkt widokowy, ale to może już innym razem. Na razie ten las i szlak mi się podoba. Chociaż troszkę pod górkę było na początku, ale no nie ma lekko. Ale jest spoko miejscowa z parkingiem. Od razu od parkingu, no od razu może nie, ale z 2 minutki i weszedłem na szlak. Czy wszedłem, weszedłem, wszedłem. Także jest gites. Właśnie napotkałem na szlaku grupkę taką czteroosobową i no właśnie zapytałem, ile tam do tego punktu widokowego Jaworze. Nie wiem, jak to się w ogóle wymawia. Jaworze, no na tych znakach pisze Jaworze, nie wiem, jak to inaczej wypowiedzieć, ale załóżmy, że Jaworze, punkt widokowy Jaworze. No i mówią w sumie, że tam godzinka jest trasy. To w sumie może bym sobie od razu podszedł, zobaczymy, jak to wygląda. Podobno jacyś tam ludzie siedzą. Nie wiem, czy tam też mają jakieś namioty rozstawione. I kiełbaski grillują. Podobno jakaś kiełbaska na mnie czeka. Także zobaczymy. Może jakaś wódeczka też, no bo to weekend majowy. Ale nie, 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 wódeczki nie wolno. Nie pijemy alkoholu. Przynajmniej ja. Już nawet nie pamiętam kiedy. No, myślę, że z 1,5 roku ponad. Na pewno nie piłem alkoholu. Może nawet gdzieś po 2. I nie mam zamiaru. To nie dla mnie. Nie lubię tego smaku.
No ale zobaczymy, może kogoś napotkamy ciekawego. Ale i tak tam zbytnio długo nie posiedzę, bo no jednak mnie bardziej interesuje zejście gdzieś ze szlaku i wejście w las. Znalezienie fajnego klimaciku, fajnego miejsca, rozbić biwak. No i już sobie odpocząć, coś pomedytować, pomyśleć, coś poplanować, ugotować, ognicho zapalić. Także takie tematy. Dobra, zeszedłem ze szlaku. Myślę, że do tego punktu jest jakieś pół godzinki, 20 minut. I tak jak sądziłem, no nie będzie to łatwe znalezienie prostego w miarę terenu. Już idę sobie z 15 minut i no nie mogę, wszystko jest pod zboczem. Tak naprawdę jest na to patent, bo wystarczy, żebym sobie jakoś kijka wziął i troszkę zrobił miejsca takiego prostego z ziemi. Najlepiej jakbym miał jakąś łopatkę, a to może w przyszłości jakąś sobie kupię. Nic, przejdę się jeszcze troszkę i zobaczymy, może coś się uda znaleźć. No powiem wam, że masakra. Tak, o 13 gdzieś znalazłem sobie miejsce, myślałem, że będzie w porządku. No i sobie tam usiadłem, zjadłem sobie, napiłem się wody. Zjadłem, dokończyłem sobie te... O, jak to się nazywa? Te ciasteczka takie słodkie, co jadłem. Nie herbatniki, tylko... A no nieważne. No i słyszałem, że ktoś tam rowerkiem jechał, no zobaczyłem, że bliziutko jest ścieżka, no to stwierdziłem, że szukam innego miejsca. No i znalazłem, nawet jeszcze lepsze, bardziej proste.
Tylko rozbiłem namiot, rozbiłem tą moskitierę i było po prostu, rozbiłem się na mrowisku. No to przełożyłem w inne miejsce, tak samo nie zauważyłem, było też mrowisko. Musiałem znowu zwinąć cały obóz, znaleźć inne miejsce. I mam, ale jest bardzo z ukosu. Już no rozbiłem namiot, za chwilkę wam pokażę, jak on jest, ale no jest bardzo źle rozbity. Nie jestem z tego zadowolony. Bardzo początkująco, no nieprofesjonalnie, w ogóle no po rusku nie pykło mi to dzisiaj. I no te dwa pierwsze razy, co rozbijałem sobie, to no, dałem kij do środka. A tym razem z kijem to jeszcze gorzej wychodziło i połączyłem trzy linki. No bo drzewa to troszkę dalej od siebie są, a no miejsce jest dobre. Musiałem połączyć te drzewa linką. Zawiesiłem namiot. I no i za chwilę pokażę, jak on wygląda. No mam nadzieję, że w nocy nie będzie dużego wiatru, bo jest troszkę luźny, a nawet nie troszkę, tylko bardzo jest luźny. Tak jak mówię, no nie jestem z tego zadowolony. Już dawno ognisko się powinno palić, już powinienem sobie coś jeść. Nawet sobie już kiełbaskę wziąłem, no zwykłą, już do ręki i tak sobie zjem, bo już bardzo, bardzo głodny jestem i no zjem sobie, pokażę wam ten namiot i troszkę sobie odpocznę. No i zabiorę się za to ognisko, zapalę. Już zrobię coś do jedzonka takiego ciepłego. Coś tu lata. Jakieś zwierzę. A jakiś ptaszek chyba. I co? No moskitierę rozbiłem. No mam nadzieję, że się nie sturlikam w nocy z tego namiotu. No nauczkę mam taką, żeby już jak najszybciej kupić ten hamak. Bo no jednak jak tak w góry się chodzi, no szukałem, naprawdę długo, długo spacerowałem, no jakieś 4 godziny. Naprawdę ciężko, ciężko miejsce znaleźć takie dobre, przynajmniej mi, no nie umiem jak szukać. No i hamak by to naprawdę rozwiązał kłopot, bo no, czy prosto, czy krzywo, po prostu rozbijam się między drzewami i tyle, palę ognisko i by było spoko. No a z namiotem, no to jest kłopot. No z tarpem już by chyba było łatwiej. Tak stwierdziłem przy planowaniu, że tym razem będę chciał skorzystać z namiotu. O trudno, tarpa żadnego nie wziąłem. Muszę się przespać tą nockę jakoś w tym namiocie. Za chwilkę wam pokażę, jak on wygląda. I tak wygląda od przodu. Jest na lince. Tam jest jedno duże drzewo, to jest właśnie to drzewo. I następne duże drzewo do tego. Połączone z trzech linek.
No nieprofesjonalnie to wygląda. Nie ma czym się chwalić. Tu już mam coś, tą moskiterę też rozbitą, też no przez to, że jest pod kątem wszystko, to nie wygląda to fajnie. Tył dodatkowo sobie wzmocniłem linką, no bo bardzo opadał. Zawsze to coś podniesie, no ale zobaczcie, masakra. Nic, oby ta nocka szybko minęła i no i rano zwinę ten obóz, troszkę posiedzę przy ognisku i tyle. Dobra, wiecie co wam powiem? Ja na ogół jestem pozytywnym człowiekiem. Staram się nie klnąć, ani nie denerwować. Wiadomo, czasami się każdemu zdarza. No ale dzisiaj to biwak to jest... Aaaa! Same minusy. Zwinąłem cały ten Majdan i wracam na chatę. Tak zaczęło padać deszczem. No pokazałem wam ten namiot i ja sobie później do środka wszedłem. No i przez to, że było krzywo, no to się turlikałem, mówię, jak ja tu mam w nocy spać, nie ma szans. Ale błąd początkującego. Nie do wiary. No i zaczęło grzmi to cały czas, sprawdziłem pogodę. No pogoda się pokazała mi, że opady mają się nasilić. Chociaż teraz już chyba przestało. W sensie no lekko kropi tylko. Ale przez chwilę tak lunęło, że mi cały plecak, calusieńki jestem mokry. Jedna woda. Jak dojdę do samochodu, to chyba jeszcze samochód będzie do sprzątania. Przepraszam was bardzo za to. Miał być filmik długi, miałem zostać na noc. Miał być pięknie, ładnie, przyjemnie. No a jednak biwak się skończył szybciej, niż bym sobie tego nawet nie wyobraził. Wracam do samochodu, no mam pewnie z 2 godzinki, jak nie lepiej marszu. Jest godzina wpół do szóstej. Koło 20 robi się ciemno. No latarki mam w razie W, ale no nie, no myślę, że dojdę. No nie wiem, no biwakuję już chyba z rok, czy może ponad rok. Co prawda te filmiki tak różnie się pojawiały. Ale jest cholernie dużo nauki przede mną. Same minusy. Jeszcze sobie teraz popsułem biwi. To jest 3 w jednym, bo to może być taki śpiwór na ciepłe noce, poncho, no i taki mały tarpik. No ja wybierając się, szykując, wiedziałem, że będę w nim spał.
A z tego, co pogoda pokazywało, to też miał być późno. No i stwierdziłem, że już na pewno będę miał biwak rozbity, to nie będę go sobie przygotowywał w tarpa. No a jednak albo jeszcze nie umiem, nie wiem, jak to się szybko robi. Trzeba po prostu zmienić ten śpiwór w poncho. To ma dużo zasuwaków. Odpowiednio trzeba wiedzieć, gdzie to zasunąć. No na spokojnie to potrafię zrobić, ale ja się tym na spokojnie to robię pół godziny, a tu zaczęło tak padać deszczem, że po prostu potargałem <laughs> troszkę może z nerwów to poncho, ten śpiwór, żeby tylko taką płachtę na siebie zarzucić, no bo no ratowałem co mogłem. No i tak wiele się nie udało. Zwinąłem ten cały biwak. Wracam do domu. No szkoda, szkoda naprawdę. Grzmi co jakiś czas. Też właśnie sobie weszedłem do tego namiotu i sprawdziłem też, że ta pogoda ma być coraz bardziej intensywna i też mnie to może troszkę przestraszyło. Ale naprawdę chciałem, no nie wiem, jak ktoś to będzie oglądał, taki doświadczony, mądrzejszy na pewno ode mnie w tych sprawach, to niech mi da jakąś radę, niech się wypowie, czy w ogóle jest sens w burzę wychodzić. No ale z jednej strony patrzyłem na tą pogodę i widziałem, że ta burza ma być słaba i w godzinkę i ma ustać. No ale to się jednak zmienia co chwilę, bardzo często. Uff, na pewno wnioski jakie, no to muszę kupić sobie hamak i nie wiem w ogóle, czy jakieś nowe poncho takie lekkie, że tylko poncho, nie żadne trzy w jednym, bo jednak jak jest mus, no to trzeba to szybko, szybko na siebie założyć, a nie bawić się z jakimiś obsranymi zasuwakami. No nic. Mam nadzieję oby, że do następnego biwaku, ale po dzisiejszym to naprawdę mam dość. Nic. Trzymajcie się tam i z fartem. Pozdro.